No to mamy przerąbane, no zobaczcie. Drzewo na drodze, no koniec, my przyjedziemy.
Zobacz, zobacz,
Koniec.
Czekaj, pani się próbują dostać.
Atakują z
Wychodzić!
Szybko, szybko!
Chodź wcale wszyscy, chodź tam,
Zegarki, pierścionki.
Zaraz będzie ciesar, który będzie się tu głośno odzywał. Takie mu to pierwsze pytanie, który z was źle o kurpciach napisał?
Nie ma tak.
Ja słyszałem, że jeden źle pisze z was o kurpiach i dlatego dzisiaj porządek zrobił. Jeśli się nie przyznata, wszystkich będzie zaraz wiązać. Trzymajcie.
Najbogatszy prezydent!
Sekund do trzech, liczę. Kto się...